Czas na upgrade, albo może i nie. Jak dobrze wiemy, EA po starcie każdego nowego roku przez kilka dobrych lat przyznawało najlepiej radzącym sobie w rzeczywistości piłkarzom nowe ulepszone karty. Jednak nie wiedzieć czemu, w FIFA 21 nie ujrzeliśmy upgrade'ów i przez to wielce możliwe, że nie zobaczymy ich także w 22, aczkolwiek ja z sentymentu postanowiłem i tak przygotować dla was dwa materiały z potencjalnie największymi rzeźnikami zasługującymi na upgrade, dzięki czemu szybko być może pojmiemy, że w tym roku aktualizacja ocen faktycznie nie jest zbytnio potrzebna i jedyny pożytek, jaki by z nich był, to że mielibyśmy w paczkach nieco więcej, nieco wyżej ocenionych kart do przepalania w SBC, bo zaczynając klasycznie od Premier League, tutaj na spory upgrade bez wątpienia zasługuje Ramsdale, który do tej pory zachował, broniąc bramki Arsenalu, aż 9 czystych kont, co jest wynikiem wyróżniającym się wręcz w skali całej ligi. Fakty są też takie, że Anglik przoduje lub rzuca się w oczy w niemalże wszystkich statystykach mówiących o tym, kto w tym sezonie najwięcej udanie bronił, no i przez to zasługuje na nowy overall jak mało kto, lub jak jego klubowy kolega Emil Smith-Rowe, który z punktu widzenia FIFA wyrasta nam na fajnego SPO mającego 4 gwiazdki sztuczek oraz słabszej nogi, aczkolwiek w rzeczywistości, z tego co pamiętam, rozgrywa chyba nieco meczów na boku pomocy, no a z tym tempem jako lewy pomocnik będzie on zdecydowanie mniej użyteczny. Chociaż sprawa jeszcze gorzej ma się u innego gościa ze srebrną kartą, czyli Kilmana, bowiem środkowy obrońca Wilków bez wątpienia pnie się do góry i wchodzi w rytm Premier League, natomiast nawet jeśli otrzyma on upgrade tempa o 10 punktów, to wciąż nie będzie zbyt chętnie wybierany do składów. No, chyba że w trybie kariery. Z tym, że sytuacja inaczej ma się już u Conora Gallaghera, który solidnie rozgościł się w pomocy Crystal Palace, no i przez to zasługuje bez wątpienia na mały upgrade wszystkich umiejętności, aczkolwiek pomimo tego, że nawet na singlu od dawna otrzyma on już poziom złotej karty, to raczej nie łapie się jeszcze do grona piłkarzy mających co najmniej 70 skilla przy każdej umiejętności. Tego nigdy nie dokona prawdopodobnie również Denis, bo jest on napastnikiem, no ale za to jakim napastnikiem? W grze srebrna karta, a w rzeczywistości gość, który na boiskach Premier League zaliczył już 5 asyst i zdobył 8 bramek. Tutaj komentarz jest zbędny, bo z takimi statystykami Nigeryjczyk po prostu powinien zbliżyć się do 80 punktów umiejętności, na które przecież wciąż zasługuje bardzo dobrze spisujący się w West Hamie Antonio, chociaż w jego przypadku sytuacja wygląda nieco inaczej. Antonio wcale nie powinien dostać upgrade'u w FIFA 22, bo Anglik tak naprawdę nie powinien otrzymać żadnego downgrade'u po FIFA 18 i spokojnie zasługiwał przez te ostatnie sezony, by utrzymać się na poziomie chociażby 80 oceny ogólnej. Już nieco inaczej wygląda to u jego klubowego kolegi Bowena, który rozrządził się w pomocy Młotów. W samej Premier League ma na swoim koncie 7 asyst i patrząc na jego grę w ostatnich miesiącach, a także podsumowując to, co prezentował on przez ostatnich kilka lat, spokojnie możemy stwierdzić, że Anglik też zasługuje już na 80 skilla.
Jednak przechodząc nieco dalej, czyli do Saint-Maximin, który w tym sezonie jest jednym z niewielu powodów, by oglądać mecze Newcastle, niektórzy mogą powiedzieć, że jeśli EA przyzna mu upgrade, który swoją drogą Francuz dostał już na singlu, to będzie dla niego nagroda za to, że Saint-Maximin tak chętnie gra publicznie w FIFA. Prawda jest jednak taka, że jak większość Francuzów, skrzydłowy Srok dobrze radzi sobie też w Realu i stety lub niestety nie najgorzej w rzeczywistości radzi sobie także David De Gea. Ten downgrade do 84 to była jednak mała przesada ze strony EA, bo nawet na singlu Hiszpan już od dawna z powrotem otrzymał chociaż 86 punktów umiejętności, do których swoją drogą zbliżył się także Mendy. O bramkarzu Chelsea wielu mówiło, że nie zasługuje on nawet na 83 punkty, że jego triumf w Lidze Mistrzów z The Blues to historia Nikodemadyzmy i lada moment do jego bramki wpadać będzie wszystko jak leci. No a tymczasem, jak widać, sprawa wygląda jednak nieco inaczej, z tym, że nic inaczej nie wygląda w grze Mo Salaha. Mamy połowę sezonu, a on ma na swoim koncie już 16 bramek i 9 asyst jedynie w samej lidze. Jest to kolejny przykład piłkarza, który po chwilowej, minimalnej obniżce formy nie powinien otrzymać downgrade'u, no bo raczej logiczne jest, że taki geniusz nie wypali się z dnia na dzień. No chyba że po jakimś dziwnym transferze, którego tutaj oczywiście nie było. Przechodząc już jednak do Ligi Francuskiej, no kto wie, może rodzi się w niej nowy geniusz, który zostanie gwiazdą reprezentacji Polski, bo pomimo tego, że Przemysław Frankowski zdobył do tej pory w Ligę 4 bramki i zaliczył 4 asysty, to patrząc holistycznie na jego grę, na pewno zasługuje na coś więcej niż 71 oceny ogólnej, aczkolwiek na złotą kartę ja bym tutaj nie liczył, no bo skoro nie dostał jej nawet Klich, to wiadomo, jaki jej zapatruje się na Polaków. My spojrzymy teraz jednak na klubowego kolegę Frankowskiego, czyli Klausa, który otrzymał właśnie świetną kartę Headliners. Jednak prawda jest taka, że świetne są także występy Francuza w rzeczywistości, no i faktycznie leży w nim spory potencjał, by być rzeźnikiem na wszelkiego rodzaju boiskach, co przecież już dawno temu nawet taki amator Ligi Francuskiej jak ja powiedział o Davidzie. Przecież to, że on będzie dobry, było oczywiste i teraz przyszedł moment, w którym jest on liderem klasyfikacji strzeleckiej Ligue 1, gdzie, przypomnijmy, gra od tego sezonu Leo Messi. Może to 82 oceny ogólnej to lekka przesada, no ale na pewno 12 bramek powinno zapewnić Kanadyjczykowi wejście na poziom 80, gdzie już obecnie znajduje się Savanier. No ale że pomocnik Montpellier cały czas progresuje, w jego przypadku również można liczyć na upgrade, chociaż też z drugiej strony on byłby bardziej oczywisty, gdyby Francuz występował w Premier League, a że ligę uznawana jest jednak za nieco słabszą ligę i jej może uznać, że 80 skilla to odpowiedni poziom, który nieodpowiedni jest raczej dla Ajorque, bowiem ten gość zaliczył w lidze 6 asyst i strzelił 10 bramek, co plasuje go na drugim miejscu w klasyfikacji strzeleckiej, aczkolwiek bądźmy szczerzy, z tym tempem Francuz nie będzie grywalny nawet na poziomie piątej dywizji, Co już prędzej spotkać może Goriego, o ile tak wymawia się jego nazwisko. W każdym razie ten gość w rzeczywistości jest niewiele słabszy, o ile w ogóle można powiedzieć, że jest słabszy, gdyż na swoim koncie ma już 9 trafień i w klasyfikacji strzeleckiej goni Ben Yeddera ocenionego, jak dobrze wiemy, aż na 84. Idąc jednak dalej i przechodząc do Ligi Włoskiej, tutaj w defensywie cały czas rozwija się Tomori, którego karta z tak pokaźnym tempem i rozbudowaną sylwetką mogłaby zainteresować niektórych graczy, no a już na pewno jeśli Anglik utrzyma swój poziom, to z takimi statystykami będzie bardzo pożądany na premierę FIFA 23. Sytuacja podobnie wygląda z Pellegrinim, świetnie radzącym sobie w barwach AS Romy, którego karta także zaczyna wyglądać coraz bardziej przyzwoicie, jednakże w jego przypadku musimy pamiętać, że Włoch cały czas ma raptem 3 gwiazdki sztuczek oraz słabszej nogi, no a to jednak jest sporym minusem, chociaż takowych jeszcze więcej bez problemu znajdziemy u Simeone, bo ten nie dość, że poszczycić może się identycznymi gwiazdkami, to jako striker nawet po upgrade'zie nie będzie mógł pochwalić się zawrotnym tempem. Natomiast w rzeczywistości to jest już inna sprawa, bo ma on już na swoim koncie 12 bramek w lidze i to sprawia, że zasługuje na upa jak mało kto, albo jak Vlahović. Serb ma na ten moment 16 trafień w Serie A i póki co jest najskuteczniejszym strzelcem w lidze włoskiej, tylko że z punktu widzenia użyteczności w FIFA zaznaczyć trzeba, że tak jak dwaj poprzednicy, również pochwalić może się trzema gwiazdkami sztuczek oraz słabszej nogi, co sprawia, że przejdziemy już może do zawodnika, u którego to aż tak bardzo się nie liczy, bo tak jak Tomori w Milanie, taki Bastoni w Interze wykazuje coraz wyższe umiejętności gry w defensywie, natomiast jego skill niestety nie jest tak naprawdę w żaden sposób powiązany z tempem, więc no to jest kolejny zawodnik z grupy zasługujących na upgrade, którym tak naprawdę raczej nie zaczniemy nagle grać, bo my już prędzej zainteresujemy się Mario Ruim. Portugalczyk cały czas odnajduje się w defensywie Napoli, no ale również koledzy z drużyny mogą liczyć na jego pomoc w akcjach ofensywnych, przez co w jego przypadku stopniowy wzrost tempa oraz ogólnych umiejętności może go doprowadzić do fifowej użyteczności. Jednak podsumowując tegorocznych kandydatów z trzech pierwszych z podstawowych lig, sami Państwo musicie przyznać, że nawet jeśli EA wyda te upgrade'y, to to zbyt wiele nie zmieni w naszej grze i przede wszystkim dostaniemy po prostu nieco lepszych piłkarzy do przepalania w SBC. No ale jak to będzie, zobaczymy już niebawem. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!